Szanowne panie, szanowni panowie, mam dzisiaj bardzo ważne informacje, które rozbiją jak szklankę o krawężnik tą chorą narrację, która jest wpajana Polakom i niestety wielu Polaków powtarza wielkie kłamstwa, wielkie hocpoły, które no niestety mają wpływ na to, jak my sobie ustawiamy tutaj w Polsce gospodarkę i ogólnie percepcję naszego świata. Z drugiej strony witam, bo mamy przecież przepiękne lato, ciepłe lato, jest miło, mamy w Polsce pogodę piękną, ciepłą, pachnącą, milutką. No ale generalnie też jest ta druga strona tego całego kłamstwa, która wpływa na to, że nasz kraj się rozwala. A żeby się nie rozwalił, to musimy uwierzyć w prawdę, bo jak na razie jako naród w znacznym stopniu zwyczajnie wierzymy w kłamstwo, przez co źle ustawiamy sobie swoją własną gospodarkę, co jest szokujące. To dotyczy i biznesu, to dotyczy nieruchomości, to dotyczy naszej edukacji, żywności. Szanowni Państwo, nam się wpaja takie kocopoły, że no, w Hiszpanii na przykład nie da się żyć, czy we Włoszech, że oni też muszą wydawać, czy tam w morzu basenu, w basenie Morza Śródziemnego oni muszą wydawać bardzo dużo pieniędzy na oziębianie swoich nieruchomości i tak się tłumaczy Polakom i Polacy sami powtarzają, że zima, że no u nas jest zima, no ale u nich jest lato, u nich gdy jest gorąco, to trzeba oziębiać nieruchomości, a gdy u nas jest zima, no to trzeba je ogrzewać, no taki mamy klimat, oni mają taki. A ja ciągle tłumaczę, że generalnie to jest co najmniej półprawda albo nawet całe kłamstwo. Dlaczego? Szanowni Państwo, ja ciągle to powtarzam, że w basenie Morza Śródziemnego wcale nie jest tak gorąco, jak nam się wydaje. I to, co się nam robi Polakom przez to, że my nie mamy elektrowni atomowych, że zabrania nam się drewna, że gaz jest strasznie drogi, elektryczność droga, węglu nie ma, szanowni Państwo, i tak dalej, i tak dalej, że no teraz mamy pogodę piękną, ciepłą, jasną, ładną, prawda, pachnącą, cudowną. No ale pamiętajmy, że zaraz przyjdzie wrzesień, a po wrześniu, jeżeli ładny będzie wrzesień, no ale po wrześniu jest październik. I przypominam, wystarczy sobie wejść na moje październikowe, listopadowe filmy i mam tam filmy, pokazuję czarno na białym fakty, temperaturę. Było po minus 10, po minus 15 stopni już tam chyba w listopadzie czy na koniec października. Taka była rzeczywistość, szanowni Państwo. Teraz jest miło, pięknie i fajnie. Mamy piękną pogodę, jasną, ciepłą. No pamiętajmy, że u nas jest Mamy dwie pory roku, teraz mamy przepiękną porę roku, powinniśmy z niej korzystać, powinniśmy się cieszyć. Mamy porę roku jasną, świecącą, pachnącą, no taką cudowną, prawda? No ale zaraz wrzesień, październik, no i wiecie, październik, listopad i zacznie się pogoda ciemna, zimna i śmierdząca, a ostatnio do tego doszło taki sztuczny, artyfikalny punkt doszedł, czyli drogo, no bo przecież ogrzanie nieruchomości w Polsce w danym momencie to kosztuje 2, 3, 4 tysiące. Oczywiście ktoś tam może mieszkać na 39 metrach kwadratowych i będzie płacił znacznie mniej. No ale jak się Polakom to tłumaczy, żeby im nie było przykro, żeby jakoś sobie tłumaczyli, dlaczego jesteśmy tak uwalani. No bo jesteśmy uwalani totalnie. Polska stała się generalnie krajem nie do życia. Ciągle powtarzam, że Polska cofnęła się jakieś 20 lat do tyłu. Mówmy sobie wprost, Mateusz Morawiecki zniszczył Polskę, Donald Tusk dalej ją niszczy, wcześniej też ją niszczył. No mówmy sobie wprost, taka jest prawda. Donald Tusk 8 miesięcy po przejęciu władzy nie umocnił polskiego złotego, inflacja jest pi razy drzwi taka sama jak po przejęciu jego władzy. Zapowiada dalsze niszczenie polskiego złotego. No generalnie człowiek do dymisji. Ja jako Polak, jako obywatel Rzeczypospolitej, jako Polak z dziada, pradziada, z obydwu stron, z Mazowsza, jako rodowity gdańszczanin, szanowni państwo, domagam się dymisji Donalda Tuska i chciałbym go nigdy nie widzieć w polityce jako Polak, prawda, jako człowiek, który nosi Kazimira the Great, Kazimierza Wielkiego w swoim portfelu, który nosi Jagiełłę w swoim portfelu. No bo oni tam mi krzyczą, krzyczą, szanowni państwo, i mówią nam, krzyczą, nie rozwadniajcie mnie, nie niszczcie mnie, szanowni państwo, Dychacz, Mieszko Pierwszy nawet krzyczy, nie po to zakładałem wam państwo, żeby teraz jakiś Tusk, czy tam jakiś tam, żeby jacyś tam Niemcy, czy jakiś tam banksterzy mnie niszczyli, prawda? No tylko, że wiecie, no Mieszko Pierwszy jak zakładał państwo, no to pieniądz był ze srebra i ze złota. No dzisiaj mamy z papierku, no to taki Morawiecki, Kaczyński, Tusk i Duda mogą go sobie bardzo łatwo niszczyć, no i to właśnie uskuteczniali. No szanowni państwo, ale teraz jest druga sprawa, jest pięknie, cieszymy się, jest fajnie, ale tutaj pokażę takie różne mankamenty. No ale pamiętajmy, w październiku, listopadzie, no będzie zimno, bardzo, no prawdopodobnie jeżeli będzie tak samo jak rok temu, no po prostu będzie zimno, ciemno i będzie śmierdziało. Szanowni Państwo, Proszę zobaczyć, gdy widzicie i Polakom, żeby, bo Polakom się wmawia, że Polska się dobrze rozwija. Tusk przyszedł, powiedział, że Polska to w ogóle będzie bogata jak Brytyjczycy zaraz, że Polacy będą jak <laughs> za 5 lat bogaci jak Brytyjczycy, to taki kocopoł. Ten człowiek po tych słowach powinien podać się do dymisji i nigdy nie wrócić do polskiej polityki, szanowni państwo. Naprawdę, ja to mówię wprost, tego człowieka nie to jest, ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, <clears throat> jak nasz naród jest w stanie akceptować takich ludzi jak Donald Tusk czy Mateusz Morawiecki. No nie jestem w stanie, jak nasz naród jest w stanie akceptować takiego człowieka jak Morawiecki. Znaczy się, ja jestem w stanie, no ale ja już tego nie będę mówił, prawda? Powiem jak <laughs> ten pan z 1 dziesięciu, wiem, ale nie powiem dlaczego. No bo, no dlatego właśnie. Szanowni Państwo, Morawiecki rozdał dziesiątki, setki miliardów złotych zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom. Donald Tusk nas ogłupia, rozdaje dalej pieniądze. My jesteśmy po prostu zażyniani, nasz pieniądz jest niszczony. <laughs> A ostatnio myślałem, że to jest żart. Szanowni Państwo, piszą mi ludzie i myślałem, że to jest żart i podobno komuniści z polskiego rządu chcą rozdać Polakom pół miliarda dofinansowania na rowery. No już zwariowałem, naprawdę. Szanowni Państwo, mamy bandę wariatów. No mamy bandę wariatów, bandę psychopatów u władzy. Ostatnio zrobiłem taki film, nie wiem czy Państwo oglądali, ale taki film, w którym tak sobie zaskeczowałem, że no rząd polski będzie tutaj teraz, no bo widzicie, Morawiecki wprowadził ten kredyt niebezpieczny, Mateusz Morawiecki wel niebezpieczny kredyt, wel drugie wcielenie Hilarego Minca. Ten człowiek, szanowni Państwo, wprowadził coś takiego jak niebezpieczny kredyt. No i on zaczął rozdawać i ten niebezpieczny kredyt razem z innymi tymi wszystkimi takimi wysysającymi z nas pieniędzmi, programami wysysające, które wysysają z nas pieniądze wtedy, gdy mamy zasrane szpitale. Szanowni Państwo, to on na osobę przeznaczył po 200-300 tysięcy złotych dla zagranicznych banków, zagranicznych <laughs> deweloperów. A 200-300 tysięcy złotych kosztuje Mercedes czy BMW, nie? Mercedes, BMW, Jaguar, wiecie, Jaguarek. Ja tak stwierdziłem, może ja tak zrobię film, tak sobie myślałem, zrobię film, bo już po prostu <clears throat> no muszę, no, zrobię film i powiem, że no, w sumie to jeżeli można było wprowadzić w Polsce niebezpieczny kredyt, to dlaczego nie można wprowadzić w Polsce darmowy samochód, szanowni państwo. I dlaczego Mateusz Morawiecki nie zaczął rozdawać ludziom na BMW, Mercedesy i Jaguary? Dlaczego nie zaczął? No bo przecież niebezpieczny kredyt na jedną osobę to jest wartość 200-300 tysięcy złotych, nie? I tyle kosztuje nowy samochód, szanowni państwo, tam gdzieś 200, no ile jakiś taki tanie BMW kosztuje, nie wiem, 60 tysięcy euro, gdzieś pi razy drzwi, prawda? I Morawiecki to zrobił. No i Morawiecki ludziom spoza Unii Europejskiej, rozdał tylko w pół roku. Szanowni państwo, ten człowiek to jest największy niszczyciel Polski. Dobrze, że wygrał Tusk, prawda? Znaczy, dobrze, że wygrał Tusk, że on to skasował, prawda? Nie dobrze, że wygrał Tusk, ale dobrze, że on to skasował, bo Tusk zapowiada następną transzę 11 miliardów dla zagranicznych banków, dla zagranicznych deweloperów. I no, szanowni państwo, Morawiecki tylko tym programem, tylko tym źródłem, tylko tym instrumentem zbrodniczym moim zdaniem rozdał 10 tysięcy niebezpiecznych kredytów o równowartości pi razy drzwi 10 tysięcy Mercedesów. No. <laughs> Nowych Jaguarów, BMW, tak? Ludziom spoza Unii Europejskiej, bo wiadomo, jak Hiszpan przyjedzie, Włoch do Polski, Portugalczyk, prawda, Chorwat, no to może tu pracować, tak jak Polak sobie może gdzie indziej pracować, nabywa praw po roku, po dwóch, po trzech i tak dalej. Ale ja mówię, podkreślam, spoza Unii Europejskiej. Tak jak podkreślam zawsze, szanowni państwo, że w Polsce mamy 70% złodziei w dyskontach i hipermarketach nie pochodzi z Unii Europejskiej. Oni pochodzą spoza Unii Europejskiej. O to chodzi, spoza Unii Europejskiej, prawda? Czyli z państwami, z którymi no po prostu nie podpisaliśmy umów adekwatnych i tak dalej. Nic z tego nie mamy, prawda? A przyjeżdżają, odkradają nas, Morawieckim rozdają. A to tylko czubek góry lodowej, czy tam wierzchołek, to jak woli. Przepraszam, wezmę łyka. No i co w związku z tym? <laughs> No, wyobraźcie sobie, że tych Mercedesów jest znacznie więcej. Gdyby Tusk nie wygrał, znaczy się gdyby Morawiecki nie przegrał wyborów, to do dzisiaj Morawiecki rozdałby jakieś 100 tysięcy Mercedesów ludziom spoza Unii Europejskiej. Proszę sobie to wyobrazić. 100 tysięcy Mercedesów. Morawiecki do dzisiaj rozdałby 100 tysięcy Mercedesów ludziom spoza Unii, znaczy 100 tysięcy transz pieniędzy o wartości 100 tysięcy Mercedesów ludziom spoza... Wtedy, gdy Polacy uciekają z Polski, wtedy, gdy Polacy Milion Polaków haruje jak woły w Niemczech, milion Polaków haruje jak woły w Wielkiej Brytanii, milion Polaków haruje w Skandynawii, Belgii, Holandii, Irlandii, Austrii i tak dalej, i tak dalej. No taka jest w danym momencie rzeczywistość w Polsce i to jest tragiczne. No ale drugim tym właśnie takim aspektem to tylko pokazuje, jak Polacy są ogłupiani, prawda? No bo wiadomo, że na takiego człowieka jak Morawiecki i Tusk to tylko głosują ludzie, no nie wiem, chorzy psychicznie może, ja nie wiem, na tabletkach jacyś starsi, którzy nic nie rozumieją, albo jakieś głupi, nie wiem, no w znacznej stopniu, prawda, no bo jeżeli nie mówię, że tylko, prawda, bo dużo ludzi, którzy po prostu mają w tym interes, albo którzy w to wierzą, no ale generalnie, jeżeli ktoś ci przychodzi i, szanowni państwo, kłamie ci prosto w twarz, a ty na niego głosujesz, no to musisz być głupkiem, tak mi się wydaje, prawda? Jeżeli ktoś głosuje na kłamcę, prawda, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, tak mi się tak wydaje, że jeżeli ktoś głosuje na człowieka, który mu kłamie prosto w twarz, to jest głupi, albo po prostu jest zuchwały, albo po prostu ma w tym jakiś interes, albo po prostu go to w ogóle nie obchodzi, albo dla niego w ogóle kłamstwo nie ma żadnego problemu, prawda? No ja tego generalnie nie rozumiem. Ja tego naprawdę, znaczy rozumiem, wiem, ale nie powiem, no bo <laughs> to się po prostu nie nadaje na YouTube. Wiem, ale nie powiem, jak szanowny pan z 1 z 10. No, ale to generalnie nie jest temat dzisiejszego filmu, szanowni państwo. Tylko pokazuję następną głupotę, bo chcę rozwiać głupotę w moim narodzie. Szanowni państwo, i tutaj na przykład Polacy sobie tak tłumaczą, no tak, no u nas, my, no tak, no rzeczywiście, to prawda. Tak, to prawda, żeby ogrzać sobie dom, to trzeba wydać 2, 3, 4 tysiące złotych miesięcznie. To jest prawda, prawda, w zimę. Ale przecież w tej Hiszpanii jest gorąco, no to oni też muszą, prawda, w lato, bo tam jest gorąco. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, ja ciągle to tłumaczę, że w Polsce w lato wcale nie jest zimniej jakoś tak, w zależności od rejonu Polski, niż w takiej Hiszpanii. I że u nas też trzeba oziębiać nieruchomości w zimę, te wszystkie hipermarkety, markety, dyskonty, biura, nie biura, a nawet bloki i domy, choć u nas to <laughs> deweloperzy nie budują przecież z air conditionerami. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, proszę zobaczyć. Tutaj na przykład mamy, proszę zobaczyć, pokażę, szanowni państwo, Polskę, gdzie jest ten w Olsztynie. W Olsztynie jutro 24, 27, 31. 28, 28, dużo deszczu, ale to jest, wiecie, 30 stopni, to jest gorąco. Białystok, jutro 26, 28, 30, 29, 29, 32, 26. No deszcz, no ale jest gorąco. Proszę zobaczyć, Lublin 31, 26, 29, 32, 33, 32, 33, 27. No to jest gorąco.
Rozumiem, że 33 z Lublina jest inne jak 33 z Hiszpanii. 33 z Lublina nie trzeba oziębiać, prawda? Bo te nasze 33 to jest inne, nie? Proszę bardzo, Sanok 31, 26, 29, 32, 32, 32, 33. Tak? Gorąco, no fajna, piękna pogoda, piękne lato, prawda? No a teraz pokażę Państwu Szczecin, no już jest mniej, no bo ja ciągle to powtarzam. Widzicie, bo dużo ludzi nie wie, ale na północy Polski, północ Polski ma takie dwa punkty, których nie ma południe, albo trzy nawet zaraz powiem. Na północy Polski mieszka znacznie mniej ludzi niż na południu Polski. Po prostu północ Polski, można powiedzieć, jest pusta w porównaniu do południa, ale w wakacje północ Polski jest znacznie zimniejsza, czyli Bałtyk, nad Bałtykiem, miejscowości nad Bałtykiem są znacznie zimniejsze niż takie Lubliny i tak dalej, prawda? Lubliny, Kraków, prawda? Bo tutaj popatrzcie, w Krakowie na przykład jest 26, 26, 30, 33, 29, 31, 31, 26, prawda? A w Gdańsku 24, 24, 24, no będzie 30, 24, 24, no ale w nocy 13, 15, prawda? Czyli jest zimniej, znacznie, no bo wiecie, gdy w Krakowie, wiecie, no widzicie, 30, 33, 33, no tak o 5 stopni tam jest cieplej po prostu. Tam o 5 stopni, 5-6 stopni jest cieplej w Krakowie, prawda? Różnica między północą a południem, bo to zawsze od morza idzie zimno, bo morze tak się nie nagrzewa, a ląd się nagrzewa. Tak więc na północy jest zimniej w wakacje niż na południu. Jest cieplej na południu w górach w wakacje. Ale też mieszka mniej ludzi na północy niż na południu. I trzecia rzecz, w zimę, akurat w zimę nad Morzem Bałtyckim jest cieplej niż na południu, bo morze nie zamarza, więc ono nie ma 0 stopni, znaczy 0 może ma, ale nie ma minus, prawda? A ziemia ma, więc od tej ziemi bije na południu, bo są daleko od morza. Jednak widzicie, i teraz przejdźmy do tej historii hiszpańskiej. No i zobaczcie, w Alicante 27, 27, 28, 29, 30, 32. Czy to jest tak dużo więcej? No troszeczkę więcej. No tam 1, 2, 3 stopnie i tyle, prawda? Rzeczywiście oni mają więcej słońca po prostu. No to oni mają więcej słońca, bo oni nie mają tych deszczów, a my mamy te chmury, te deszcze. Przepraszam, napiję się. Tak więc widzimy, szanowni Państwo, widzimy, Że wcale tam nie jest jakoś tak inaczej niż na przykład w takim Krakowie, Sanoku czy Lublinie. No jest cieplej niż w Gdańsku, wiadomo, prawda, ale jak ktoś chce taką ciepłą pogodę, no to na Mazury albo coś w tym stylu. No i zobaczmy na przykład, gdzie, bo gdzieś jeszcze patrzyłem Mazury nasze kochane. Popatrzmy, tak, no Białystok, gdzie jest ten Sanok, Białystok, Lublin, Szczecin, Białystok, Olsztyn, a widzicie. Ja to też tłumaczę, że jeżeli ktoś chce taką ciepłą, ciepłą pogodę, jeżeli ktoś chce przyjechać na ciepłe wakacje, no to ciepłe wakacje bardziej właśnie w góry polskie i Mazury. Bo jeżeli ktoś przyjedzie nad morze, to ta temperatura może być o te 5 stopni niższa, nie? I więcej. A na Mazurach, wiecie, tam są jeziora, wiadomo, komary, ale tam są jeziora, tam też jest pięknie, ta woda wtedy jest cieplejsza, jest miło, miło, prawda? Tylko pamiętajcie, żeby uważać, żeby się nie utopić, prawda? Pamiętajmy o tym wszystkim, tak? I jeżeli ktoś chce przyjechać na wakacje, no to i mieć ciepłe lato, no to wiadomo, Mazury albo góry, prawda? Bieszczady, Tatry czy Jelenia Góra, prawda? Proszę bardzo, ale wracajmy do tej Hiszpanii, prawda? No i mamy tutaj co mamy? Alicante, widzimy, że wcale nie jest jakoś cieplej niż w Krakowie, tylko że tam po prostu to słońce świeci, prawda? Że tam jest ta sama temperatura prawie co w Krakowie, tylko że tam jest słoneczna temperatura, a u nas jest, bo gdyby u nas nie było tych chmur, no to jakby nie było tych chmur, to by było po 40 stopni. No a tutaj jeżeli chodzi o Barcelonę, no patrzmy, Barcelona 26, 28, 29, 29, 30, wcale nie jest jakoś więcej. Zobaczymy, będziemy patrzeć oczywiście w lipcu i sierpniu, ale ja to ciągle mówię, że rzeczywiście w Hiszpanii trzeba może i więcej w wielu miejscach ogrzewać, ale to jest ten interior, prawda, ale też to nie jest jakiś taki długi okres tego oziębiania, prawda, że oziębiać nie musisz, no ale ogrzewać musisz, no bo wiecie, no zamarzniesz, tak? Tak więc u nas jest przerąbane. No tutaj mamy Gandię 26, 29, 32, 34, 33, 32, piękna pogoda. No i mamy Malagę 27, 27, 27, widzicie 27, no i w Maladze rzeczywiście tam temperatura 37 dochodzi, no ale generalnie to wcale nie jest jakoś super większa temperatura niż w tym Krakowie, Lublinie czy Sanoku, prawda? Możemy też oczywiście sprawdzić sobie temperaturę w Madrycie, bo tam może być gorąco, no bo to jest interior. No i w interiorze, no jest goręcej, widzicie, i ten interior może jest bardziej nieznośny, no bo w Madrycie to jest, widzicie, 32 i co potem 34, 33, 35, 36, 33, 34, 34.
Widzicie, no i to jest ten interior, ale ja ciągle mówię, że przecież Hiszpania to nie tylko interior, przecież Hiszpania to też, no właśnie, tam Alicante, Majorka, Wyspy Kanaryjskie, a na Wyspach Kanaryjskich to w ogóle jest zimno, prawda? Na Wyspach Kanaryjskich w ogóle jest zimno. Tutaj widzicie Majorka 28, 32, 34, a popatrzcie tutaj, Santa Cruz de Tenerife. Bo tam jest zimniej jak w Polsce, znaczy się nie jest zimniej, bo tam w nocy jest trochę cieplej i tam ta temperatura ciągle się taką utrzymuje, więc ta woda generalnie tam nie jest zimna, bo jak w Bałtyk wejdziesz, to zimno, a tam ta woda jest inna, cieplejsza taka. No i popatrzcie, same chmury w Santa Cruz de Tenerife to są Wyspy Kanaryjskie, Teneryfa, tak? Santa Cruz de Tenerife to stolica Teneryfy. 23, 24, 25, 25, 25, 24, 25, no ale chmury. Czyli u nas jest cieplej niż na Teneryfie. Popatrzcie, jeżeli weźmiemy tak samo, jeżeli weźmiemy, wiecie, Teneryfa, weźmiemy Las Palmas na przykład, proszę zobaczyć. Las Palmas, prawda? Proszę zobaczyć, Las Palmas. Popatrzcie, 22, 23, 23, 24, 24, więc właściwie jeżeli ktoś chce mieć wakacje, no to lepiej, <laughs> w sumie to lepiej byłoby przyjechać do Polski, prawda, na wakacje z Las Palmas czy z Teneryfy w danym momencie. Bo tam jest po prostu zimno, no po prostu, no tak to działa. Ja ciągle mówię, że na Wyspach Kanaryjskich tam pogoda to tak w sumie utrzymuje się taka sama ciągle. No tam w lipcu też będzie ciepło, prawda? No ale tak to tam wygląda pi razy nie taka sama, ale generalnie jest no, tak jakby równa, wydaje się, nie jest równa, ale wydaje się być równa, prawda? Tak więc widzicie, to są takie kłamstwa, które nam się wpaja, że no my musimy zaakceptować to, żeby płacić po 4000 miesięcznie za ogrzewanie, wiecie, w listopadzie, październiku, grudniu, styczniu, lutym, marcu, kwietniu, no bo przecież to u nas jest zimno, no ale na przykład w Hiszpanii jest ciepło i oni muszą się tam oziębiać. No gówno prawda, no widzicie, że to już inaczej, prawda? No i co w związku z tym? No i popatrzmy na te nieruchomości. Szanowni Państwo, i popatrzmy na nieruchomości. Też się nam wmawia, że my mamy płacić jak ostatni frajerzy za te wszystkie nieruchomości i tak dalej. Ale popatrzcie, co tu się dzieje. Szanowni Państwo, 5000 euro za nieruchomości się płaci. Popatrzcie, zaznaczyłem tylko tutaj, widzicie, od troszeczkę wyżej od Tarragony, aż lekko po Murcję, 20, 30, 15 kilometrów od linii brzegowej, nie? No i popatrzcie, co tam się dzieje. Cała masa nieruchomości Cała masa nieruchomości bardzo tanich. Widzimy, jak tanie są nieruchomości, chociażby, wiecie, takie rudery. Dlaczego to jest bardzo ważne? Widzicie, bo w Polsce w ogóle przestają istnieć nieruchomości tanie. Dlaczego nieruchomości tanie są ważne? Bo w drodze po nieruchomościowej takiej drabinie w życiu ważne jest, żeby był dostęp do tych małych nieruchomości, bo jeżeli jest dostęp do małych nieruchomości, to najpierw możemy się wprowadzić w małą, skrajnie tanią nieruchomość. Możemy sobie zebrać trochę pieniędzy, a widzimy, że te <laughs> nieruchomości są skrajnie tanie, wiecie, one są po 10 tysięcy euro, to u nas wynajęcie klitki rocznie więcej kosztuje niż te tutaj ruderki, prawda? I o co w tym wszystkim chodzi? Szanowni Państwo, w tym wszystkim chodzi o to, że no, u nas nie ma takich możliwości, tak? Czyli w Hiszpanii możesz się wprowadzić w ruderkę, pomieszkać rok, dwa, trzy, zebrać sobie na droższą nieruchomość ruderkę z powrotem sprzedać za te 10 tysięcy euro czy tam coś, no i sobie kupić większą, droższą, prawda? Zamiast nie za 10 tysięcy, a na przykład za 20 tysięcy albo za 30 tysięcy, tak? Następnie znowuż możesz sprzedać tą, która była za 30 tysięcy, prawda? No popatrzcie, ile tego jest. Sprzedać tą, która była za 30 tysięcy i wprowadzić się w to, no nie wiem, w taką za 60 tysięcy, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Popatrzcie, cała tego jest masa i to jest już siódma strona. To jest już 100, 150, 200 takich nieruchomości przewertowanych. Proszę sobie wyobrazić, ile tego jest. Cała masa. Cała masa. Wejdę na 11 stronę i na 11 stronie dopiero mamy nieruchomości, wiecie, za 17,5 tysiąca euro, czyli za 70 tysięcy złotych. No niektóre z nich to są totalne rudery, jak nie większość, prawda? Patrzcie, 15 strona. Ale o co chodzi, szanowni państwo? Chodzi o to, że mając takie nieruchomości, możemy się wprowadzić, tak? Kupujemy sobie taką tanią nieruchomość, wprowadzamy się w nią i dzięki temu mamy bardzo tanie lokum i dalej możemy, nie, potem sprzedać ją bardzo szybko za mniej, żeby się wprowadzić do droższej nieruchomości, bo sobie możemy zebrać. A w Polsce nie ma takich możliwości prawie, że w Polsce prawie takich możliwości zwyczajnie nie ma. I tu jest cała masa takich nieruchomości. Popatrzcie, to już jest 18 strona, to jest 21 strona i dalej mamy nieruchomości 22 tysiące euro, popatrzcie, 23 tysiące euro. Tego jest cała masa, ale Widzicie, u nas jest popularne, że u nas to 100-metrowe, przepraszam, 50-metrowe mieszkanie to powinno kosztować jakieś tam 600 tysięcy złotych, nawet taki ten niebezpieczny kredyt wynosił 600 tysięcy złotych, a 600 tysięcy złotych w danym momencie to jest pi razy drzwi to 120 tysięcy, weźmiemy 650 pi razy drzwi, 630, no i popatrzcie, <laughs> zobaczcie, co tutaj jest za 650 tysięcy złotych. Tu są 100-metrowe mieszkania, 200-metrowe mieszkania, 168-metrowe mieszkania, proszę sobie wyobrazić, to w ogóle cały dom wolno stojący, aż taki jakiś dziwny, nie? Z basenem, dobra, nie wiem, co to jest, ale cała masa, szanowni państwo, nieruchomości po 140 tysięcy euro, proszę zobaczyć, ale w jak dobrym stanie, z basenami, przy plaży. U nas jest to generalnie niemożliwe, prawda? Niemożliwe. A po co nam się... I właśnie tu jest ta puenta tej naszej rozmowy. Te wszystkie głupoty, które nam się wpaja, od Tuska po Morawieckiego przez propagandę na temat tego, że my musimy za gaz dużo płacić, że my musimy za nieruchomości dużo płacić, że my musimy płacić dużo za żarcie, szanowni państwo, w dyskontach, że my musimy zarabiać 3 razy mniej, że my musimy mieć 3 razy. To jest wszystko jedno wielkie kłamstwo. Po prostu nasz naród się daje i tyle. Taka jest rzeczywistość. Mamy prawie 40 lat po upadku komunizmu, 20 lat po wejściu do Unii Europejskiej. No i co? No i jajco, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania i rozpowszechniania tego filmu, gdzie się, szanowni państwo, da na swoich Facebookach, Twitterach, WhatsAppach, Messengerach. Dziękuję serdecznie, dziękuję, że jesteście ze mną, że jest nas już ponad 10 tysięcy. Cześć!